Integrowana produkcja roślin oznacza produkcję roślin z wykorzystaniem integrowanej ochrony oraz z wykorzystaniem najnowocześniejszych technik w zakresie uprawy, nawożenia, ze szczególnym uwzględnieniem zdrowia ludzi, zwierząt oraz ochrony środowiska. Warto przystąpić do systemu integrowanej produkcji roślin z bardzo wielu powodów. Po pierwsze, produkcja taka pozwala na uwiarygodnienie jakości naszych produktów rolnych, co przekłada się na wyższą cenę, którą możemy uzyskać u odbiorcy ostatecznego. Po drugie, udział w systemach jakości, m.in. w systemie integrowanej produkcji roślin, pozwala na uzyskanie preferencyjnych warunków w przypadku ubiegania się o środki finansowe z działań inwestycyjnych. Wtedy nasz wniosek o przyznanie pomocy uzyskuje większą liczbę punktów, co zwiększa nasze szanse na uzyskanie dofinansowania w przypadku limitów budżetowych. No i po trzecie w końcu, od tego roku rolnicy składający wnioski o przyznanie płatności bezpośrednich mogą dodatkowo ubiegać się o płatność w ramach ekoschematu prowadzenie produkcji roślinnej w systemie integrowanej produkcji roślin. Stawka takiej płatności to około 292 euro do hektara, przy czym płatność tą przyznaje się do każdego hektara uprawy, z której pochodzą produkty produkowane zgodnie z metodyką integrowanej produkcji roślin i dodatkowo do powierzchni trwałych użytków zielonych odpowiadającej wielkości upraw, o których powiedziałam przed chwilą. Co to oznacza? Jeżeli mamy przykładowo 10 hektarów użytków rolnych, na których prowadzona jest uprawa zgodnie z integrowaną produkcją roślin i powiedzmy 20 hektarów trwałych użytków zielonych, to płatność tą uzyskamy do 10 hektarów tych gruntów zintegrowanej produkcji roślin plus 10 hektarów trwałych użytków zielonych, co daje nam 20 hektarów do dodatkowej płatności ekoschematowej. Stawki płatności w ramach ekoschematu prowadzenie produkcji roślinnej w systemie integrowanej produkcji roślin jest najwyższą stawką płatności z wszystkich płatności ekoschematowych, które od tego roku możemy uzyskać. Co zrobić, żeby taką płatność w ogóle otrzymać? System integrowanej produkcji roślin, tak zresztą jak i inne systemy jakości, podlega certyfikacji. Oznacza to, że musimy ukończyć odpowiednie szkolenie i zgłosić się w określonym terminie do wybranej jednostki certyfikującej. Ta jednostka certyfikująca prowadzi nas, kontroluje i ostatecznie wydaje certyfikat potwierdzający, że nasze produkty zostały wyprodukowane zgodnie z metodyką integrowanej produkcji roślin.